Dobry wieczór Państwu. Cieszę się, że się Państwo doczekali naszego znakomitego gościa. Witam serdecznie, Panie Danielu.
Kłaniam się.
Bardzo się cieszę, że Pan dzisiaj z nami jest. Myślę, że Pana wizyta w Muzeum Kinematografii dzisiaj to jest dla wszystkich dorosłych znakomity prezent z okazji Dnia Dziecka. Bardzo dziękujemy. W czasach licealnych spotkał Pan w liceum Batorego między innymi Adama Michnika, który też przy jakiejś okazji powiedział, że w swoim życiu nie spotkał nigdy drugiej osoby, która tak jak Pan nadawałaby się na gwiazdora. Że jakby Pan najbardziej odpowiadał i takiemu wyobrażeniu gwiazdora. Chciałam zapytać, czy Panu to bardzo w życiu doskwiera, że na Pana wszyscy reagują, że proszą o autografy, no, że się cieszą, ale jednak zaczepiają i trochę się też narzucają i pewnie może to być czasami męczące.
Nie będę kokietował, ja o tym marzyłem. <laughs> Najbardziej przecież również chciałem zostać mistrzem olimpijskim, czy królakiem, bo ja biegałem jako nastolatek za moimi idolami, bokserami, właśnie za nimi biegałem z prośbą o autograf czy o wspólne zdjęcie i marzyłem, że kiedyś za mną też będą biegać, tylko najpierw myślałem, że to będzie za mną sportowcem, a potem jeżeli aktor zagrał w kilkunastu, a ja zagrałem chyba w 200 już filmach, ale na samym początku zagrałem w kilkunastu filmach, które obejrzało Popioły, Pan Wołodyjowski, Potop, obejrzały miliony ludzi, nie tylko w moim kraju. No to gdybym był nierozpoznawalny, to by znaczyło, że jakieś nieporozumienie zaszło, albo że ja bardzo źle zagrałem i ludzie się ode mnie ze wstrętem odwracają, bo nie poznać nie byłoby mnie można, nawet gdybym bardzo źle <laughs> zagrał. Także to się udało bardzo szybko osiągnąć i to sprawia przyjemność do dnia dzisiejszego, choć czasami bywa kłopotliwe.
Z końmi wiąże się wiele anegdot i wiele pana przygód filmowych. Jedną z nich niedawno tu w Muzeum Kinematografii opowiedział nam profesor Konstanty Lewkowicz.
O tak.
Mianowicie mówił, jak to na planie Popiołów miał pan na koniu, który nazywał się chyba Windsor i był z Walewic.
Był, tak, tak.
Tak, miał pan przejechać...
To on był dublerem Baśki, jednym z dwóch dublerów Baśki.
Tak. Miał pan przejechać zamarzniętą, skutą lodem rzekę, tak, i kra się załamała pod panem i pod koniem.
Pilicę, tak. Tak jest, tak, tak.
I ekipa krzyczała: Daniel, szybko na grunt, na stały ląd, żeby pan się jakoś wydostał, a pan jakąś nadludzką siłą wyciągnął spod lodu również tego konia.
Tak, bo konia już znosiło I tam lód się załamał, ja już byłem na tej takiej twardszej części lodu, się zsunąłem i wyszedłem na lód, który się pode mną nie łamał. I więc gdy ja nie pamiętam, co, że wiem, że krzyczeli do mnie, ale ja byłem skupiony, żeby jak to no, ukochanego konia
Żony wicedyrektora Walewicz, tak.
żony wicedyrektora Ani Komorowskiej, no nie mogę, dała mi, to jak mogę go na zatracenie zostawić? I łapałem go za wodze i on, piękne to zwierzę, próbował się gramolić na ten lód, ale go dalej załamywał, więc ja też pod lód razem z tym koniem. Potem znowu ja wychodziłem i znowu go ciągnąłem, aż w końcu rozłamując ten kolejny lód, już złapał grunt ten koń. No i potem pamiętam, ja i koń dostał chyba z pół litra do wiadra wody, <laughs> żeby się nie przeziębił, a ja coś tam bez wody.
A pan chyba ćwiartkę bez wody.
Dostałem ćwiartkę bez wody. I
A skoro jesteśmy przy wspomnieniach, to chciałabym też pana prosić o to, jak pan dzisiaj pamięta tę Łódź z lat 60. i 70., wtedy kiedy pan mieszkał w Grand Hotelu, grał w Wytwórni Filmów Fabularnych na Łąkowej, kiedy pan bywał w Honoratce. Jakie pan zachował wspomnienie z tego czasu?
wspomnienie to jest młodość, dzieciństwo, więc wszystko to jest kraj lat dziecinnych. Zawsze zostanie święty i czysty, jak pierwsze kochanie, i piękny, i wspaniały. Ta Łódź nasza, te dekoracje, nasze kostiumy, dekoracje między innymi to również było tu, prawda, te salony Müllera, którego grał Pieczka, to oprowadzał mnie po wnętrzach właśnie tego pałacyku. Prawdziwe, już potem byśmy nie mogli tego nakręcić, bo to jeszcze były czasy, kiedy te fabryki pracowały wszystkie. Te maszyny XIX-wieczne pracowały tylko dwa razy głośniej niż w XIX wieku. Więc to przewrotny był film bardzo w stosunku do ustroju, w jakim wtedy żyliśmy, bo robiliśmy film, w jaki to strasznych warunkach pracowała klasa robotnicza za czasów kapitalizmu, a statystkami, włókniarkami w naszym filmie były pracujące w latach 70. normalne pracownice, tylko te maszyny były jeszcze głośniejsze, a one były brzydziej ubrane przez władze Fabryk lat 70., bo jak założyliśmy im te fartuszki fabryk wtedy tych wyzyskiwaczy, to one się strasznie cieszyły, że są po raz pierwszy tak ładnie ubrane w pracy. W tej chwili jest to wspaniałe, przemysłowe, ale nie tylko przemysłowe, wspaniałe, tętniące życiem i to nie tylko na arterii ulicy Piotrkowskiej, tylko bardzo zróżnicowane w najlepszym tego słowa znaczeniu, europejskie, zamożne miasto. A wtedy to było ponura, smutna, poza takimi oazami jak Honoratka, Spatif i nasze hale filmowe, gdzie żyliśmy w innym świecie.